Po tych pracach budowlanych nam tylko zostało posprzątać i prawie wszystko gotowe. Budynek mamy w koncepcji właśnie takich kolorów, dużo cegły, dużo grafitu, trochę bieli. Przestrzeń ta produkcyjna, przestrzeń biurowa, magazynowa, pakowanie. W tym piecu będziemy tworzyć naszą przyszłość, czyli wpływamy w 100% na smak czekolady. Jak ziarno trafi do nas z plantacji, wyprażymy i właśnie przetworzymy w tych maszynach. Cały czas jest u nas człowiek najważniejszy, bo rzemiosło jest u nas najważniejsze. Te maszyny nam tylko pomagają tworzyć lepszy smak, lepszą jakość. Znajdujemy się przed naszym tunelem właśnie do chłodzenia przede wszystkim czekolad, także tabliczki czekolady będą jakby wędrowały tym tunelem. U nas wentylacja, klimatyzacja i te wszystkie jakby ciągi technologiczne są bardzo ważne. Stawiamy tutaj na profesjonalizm, z którym wykonywały lokalne firmy. W przestrzeni stropowej poziomu górnego mamy też po części kilka tak zwanych świetlików. W przyszłości staną tutaj takie większe linie technologiczne. Mamy już przemyślany ten budynek na lata rozwojowe do przodu. I na tym balkonie będziemy mogli oglądać jakby korony drzew, drzew kakaowca, które jakby już dzisiaj hodujemy, że już mamy te drzewka takiej wysokości. Kochani, ja wracam do naszego centrum dowodzenia. Papieru jest wszędzie, na moim biurku dużo, czyli fakturki, papierki, inne rzeczy, ale szef musi być od wszystkiego, dlatego ja siadam i pracuję, a Was zapraszam do oglądania naszego przedsięwzięcia.